Właściciele działający w ukryciu zobaczyli kelnerkę ze złamaną ręką w swojej restauracji. Zofia Kowalska balansowała tacami jedną ręką owiniętą w bandaże, przedzierając się przez ból, podczas gdy jej kierownik, Michał Nowak, ostro ją krytykował za każdy najmniejszy błąd. Klienci szeptali między sobą, niektórzy ze współczuciem, inni kręcąc głowami na jego okrucieństwo. To, czego nikt nie wiedział, to że uraz Zofii nie był przypadkiem, a Michał ukrywał coś znacznie mroczniejszego. Obserwując z narożnej loży, właściciel działający w ukryciu, Jan Wiśniewski, zdał sobie sprawę, że coś się nie zgadza. Im głębiej kopał, tym bardziej niepokojąca stawała się prawda. Zanim przejdziemy dalej, jeśli to pierwszy raz, gdy oglądasz jeden z naszych filmów, bardzo chcielibyśmy, żebyś nacisnął przycisk subskrypcji. Twoje wsparcie znaczy dla nas wszystko i pomaga nam dostarczać jeszcze więcej poruszających historii. Zostań z nami do samego końca. A jeśli ta historia cię poruszy, zostaw swoje myśli w komentarzach i podziel się nią z przyjacielem. Teraz zacznijmy. Restauracja u Janka w centrum Krakowa pachniała przypalona kawą i smażonym boczkiem, którego aromat nigdy do końca nie opuszczał powietrza. Poranną porą szczytu oznaczała, że bar brzęczał rozmowami, sykiem grilla i szelestem wysokich stosów talerzy. W środku tego wszystkiego była Zofia Kowalska. Trudno było jej nie zauważyć, nie dlatego, że robiła scenę, ale dlatego, że pracowała jak trzy osoby złożone w jedną. Włosy związane w kucyk, fartuch już poplamiony, niosła parujące kubki w zdrowej ręce, balansując talerzami o biodro. Druga ręka, lewa, była owinięta bandażami sięgającymi nadgarstka. Każdy, kto uważnie obserwował, mógł dostrzec sztywność w jej ruchach, szybkie wzdrygnięcie, gdy palce przypadkowo dotykały czegoś, ale Zofia i tak się uśmiechała. To była jej tarcza ochronna. Za barem kierownik Michał Nowak opierał się o kasę, uśmiechając się szyderczo, gdy wykrzykiwał polecenia. Rusz się, Zofia, nie każ ludziom czekać. Myślisz, że to jest dom opieki? Jego głos przecinał restaurację jak nóż, wystarczająco głośno, by klienci usłyszeli. Kilku podniosło wzrok, kręcąc głowami, szeptając. Przy stoliku numer trzy dwie kobiety w garniturach biznesowych pochyliły się bliżej, ich głosy ściszając. Biedactwo. Popatrz na jej rękę. Nie powinna w ogóle pracować. Tak, ale Michał, on nigdy nie odpuszcza. Zawsze się do niej przypiera. Nie wiem, jak ona to znosi. Zofia słyszała je. Słyszała wszystko. Śmiech, litość, zaczepki, które Michał robił za każdym razem, gdy poruszała się wolniej niż zwykle, a mimo to szła dalej, bo dla niej rezygnacja nie była opcją.
Czynsz nie czekał. Rachunki nie dbały o nic. W środku przedpołudnia pot zebrał się na jej karku. Zdrowa ręka bolała od noszenia zbyt dużego ciężaru samotnie. Usiadła i obsłużyła stolik sześć, szepnąc cicho „smacznego” i odwróciła się, tylko po to, by wpaść na samego Michała. Zderzenie spowodowało, że szklanka wody rozlała się na jego koszulę. Restauracja ucichła. Michał pochylił się tak blisko, że czuła kwaśną kawę w jego oddechu. Znowu niezdarna? Tylko szukasz wymówek, prawda? Kilku klientów poruszyło się niespokojnie. Ktoś mruknął. Człowieku, daj jej spokój. Ale Michał zignorował ich. Jego oczy były wpatrzone w Zofię jak drapieżnik cieszący się z polowania. Wymamrotała przeprosiny, sięgnęła po ręcznik zdrową ręką, ale on wyrwał go z jej rąk. Jego wargi wykrzywiły się w uśmiech, który tylko ona mogła zobaczyć. Taki, który mówił jej, że to nie chodziło o rozlanie, chodziło o kontrolę. I najgorsze było to, że wiedziała dlaczego. Tygodnie wcześniej podsłuchała, jak Michał chwalił się przywłaszczaniem pieniędzy z kasy. Nie miała zamiaru słuchać. Po prostu sprzątała stoliki po zamknięciu, gdy jego głos dotarł przez cienkie drzwi biura. Na początku myślała, że źle usłyszała, ale gdy przyłożyła ucho bliżej, każde słowo to potwierdziło. Michał kradł, a kiedy przyłapał ją tej nocy na korytarzu, zamrożoną w miejscu, pamiętała błysk gniewu w jego oczach, sposób, w jaki jego ręka wystrzeliła i skręciła jej nadgarstek, aż coś pękło. Ból przewrócił ją na kolana, ale Michał tylko zadrwił. Niezdarna, co? Lepiej, żeby tak zostało. Jedno słowo o tym, co słyszałaś, a nie tylko stracisz pracę. Teraz, z ręką związaną i bezużyteczną, to ona była oznaczana jako niekompetentna. Pod koniec jej zmiany ciało Zofii drżało z wyczerpania. Opierała się o tylny blat, szeptając cichą modlitwę, której nikt nie słyszał. Nie wiedziała jeszcze, że ktoś obserwował każdy jej ruch. Ktoś, kogo uważała za kolejnego klienta jedzącego tanie posiłki. I to ciche spojrzenie miało wszystko zmienić. Większość klientów przychodziła i odchodziła bez większych refleksji, jedząc naleśniki, dając napiwki, jeśli czuli się hojni, i śpiesząc z powrotem w świat. Ale jeden mężczyzna nigdy się nie spieszył. Był starszy, może pod siedemdziesiątkę, z białymi włosami starannie przyciętymi i butami, które widziały więcej drogi niż miejskich chodników. Ludzie nazywali go weteranem z powodu sposobu, w jaki się trzymał, wyprostowany nawet siedząc, z bystrymi oczami nawet w milczeniu. Większość myślała, że to po prostu kolejny emeryt zabijający czas przy talerzu jajecznicy. Nikt nie wiedział, że Jan Wiśniewski był rzeczywistym właścicielem restauracji. Przez lata Jan ukrywał swoją tożsamość, woląc wtapiać się w regularnych klientów. Wierzył, że prawdę widzi się, gdy ludzie myślą, że nikt ważny nie patrzy. Tego ranka Jan mieszał kawę powoli, jego wzrok skupiony na Zofii. Obserwował ją już od tygodni, zawsze pracującą ciężej niż inni, zawsze tę, na którą Michał się uwziął.
Ale dziś, z ręką owiniętą grubymi bandażami, było inaczej. Każda taca, którą niosła, wyglądała, jakby mogła się w każdej chwili wyśliznąć. Każdy uśmiech wydawał się wykuty z bólu. W sąsiedniej loży dwóch młodych mężczyzn szeptało wystarczająco głośno, by Jan usłyszał: człowieku, ten kierownik ma do niej żal. Tak, widziałem, jak inni często obijają się, ale on nigdy im słowa nie powie, tylko jej. Szczęka Jana zacisnęła się. Prowadził biznesy wystarczająco długo, by rozpoznać stronniczość, gdy ją zobaczył. I okrucieństwo. Michał przemaszerował wtedy obok stolika Jana, śmiejąc się z czegoś na telefonie. Kiedy Zofia poprosiła o pomoc w noszeniu ciężkiego stosu naczyń, Michał nawet na nią nie spojrzał. Zamiast tego mruknął: użyj obu rąk. Aha, czekaj, nie możesz. Jego chichot przeciął restaurację jak paznokcie po szkle. Jan się nie poruszył, nie zareagował. Ale w środku jego krew kipała. Później, gdy Zofia wycierała blat, Jan zauważył najdelikatniejsze skrzywienie się bólu w jej oczach, gdy zbyt daleko zgięła nadgarstek. Zauważył też sposób, w jaki unikała Michała, jak osoba, która już nauczyła się, że zbytnie zbliżenie oznacza niebezpieczeństwo. Coś się nie zgadzało. Gdy tłum obiadowy zmniejszył się, Jan cicho poprosił o kierownika. Michał podszedł z zarozumiałym wyrazem, zakładając, że to kolejna skarga klienta. Jedzenie nie dość gorące? Kawa za gorzka? Zadrwił. Jan pokręcił głową. Tylko pytam o tę kelnerkę. Jest ranna. Dlaczego pracuje na sali? Uśmiech Michała zachwał się na ułamek sekundy, potem wrócił. Ona jest niezdarna, zawsze miesza. Połowa raportów w tym miejscu dotyczy jej, ale błagała, żeby zostać na zmianie, więc pozwoliłem. Wiesz, jestem hojny w ten sposób. Jan skinął głową powoli, choć w środku każde słowo z ust Michała smakowało jak kłamstwo. Hojny? Nie. Widział sposób, w jaki Michał drwił, sposób, w jaki klienci szeptali, sposób, w jaki Zofia przedzierała się przez ból tylko po to, by zachować godność. Tej nocy Jan siedział sam w narożnej loży długo po tym, jak większość już wyszła. Jego kawa ostygła, nietknięta. Wpatrywał się w Zofię sprzątającą stoliki zdrową ręką, wciąż delikatnie uśmiechającą się do obcych, chociaż jej oczy wyglądały na ciężkie od zmęczenia. Stary weteran zmrużył oczy. Jeśli Michał twierdził, że Zofia była problemem, to Jan zamierzał się o tym przekonać sam. A jeśli to, co podejrzewał, było prawdą, ktoś w tej restauracji miał wkrótce żałować lekceważenia zarówno jej, jak i jego.
Następnego dnia Jan wrócił do restauracji. Ta sama narożna loża, ta sama czarna kawa. Dla wszystkich innych wyglądał jak ten sam stary weteran, który nie miał lepszego miejsca do pójścia. Ale jego oczy nie były na menu. Były na Michale. Michał paradował od stolika do stolika, żartując z klientami, śmiejąc się głośniej niż ktokolwiek inny. Ale w momencie, gdy Zofia przechodziła obok, jego twarz twardniała. Przy każdym jej ruchu skakał. Jeśli nalewała kawę zbyt wolno, pstrykał palcami. Jeśli wycierała blat dwa razy zamiast raz, uśmiechał się szyderczo i mruczał o marnowaniu czasu. Jan zauważył wzór. To nie była tylko krytyka, to było celowe. A kiedy Zofia upuściła jeden widelec, Michał dramatycznie pokręcił głową, mówiąc do sąsiedniego stolika: Widzicie, z czym mam do czynienia? Zawsze nieostrożna. Klienci zaśmiali się nerwowo, nie będąc pewni, czy to poważne. Zofia schyliła się, jej zdrowa ręka drżąca, policzki płonące. Do tego momentu podejrzenia Jana przekształciły się w pewność. Michał ją podstawiał. Tego popołudnia Jan wśliznął się do tylnego biura pod pretekstem szukania toalety. Drzwi były otwarte, papiery rozrzucone po biurku. Jego oczy spoczęły na stosie formularzy przewinień. Strona za stroną miała nazwisko Zofii bazgrane u góry. Każda oskarżała ją o błahe rzeczy. Rozlane napoje, zapomniane zamówienia, zły stosunek. Ale Jan jadał tam przez miesiące. Nigdy nie widział, żeby Zofia zachowywała się niewłaściwie. Przewrócił dalej i znalazł coś gorszego. Rozliczenia kas, które się nie zgadzały. Co tydzień liczby spadały, ale nie składano żadnych raportów. Żołądek mu się ścisnął. Wiedział, jak wyglądała kradzież. Przyłapał już wcześniej ludzi w swoich biznesach. Michał nie był tylko okrutny, był nieuczciwy. Tej nocy Jan został dłużej niż zwykle, popijając kawę, gdy restauracja pustoszała. Gdy ostatni klienci wyszli, Michał wycofał się do biura. Drzwi nie zamknęły się całkiem, a głosy wydostawały się na korytarz. Kolejne pięć tysięcy, łatwo, chwalił się Michał, śmiech wylewający się na korytarz. A kiedy zauważą brakującą gotówkę, ta mała kelnerka weźmie to na siebie. Ma już najwięcej uwag. Nikt nie uwierzy jej bardziej niż mnie. Drugi głos jednego z kumpli Michała od picia prychnął. Igrasz z ogniem, stary. A co jeśli będzie gadać? Głos Michała stał się chłodniejszy. Nie będzie. Nie z tą ręką. Złamałem ją wystarczająco dobrze, żeby przypomnieć jej, kto tu rządzi. Jan zastygł w cieniu, pięści zaciśnięte, powietrze w jego piersi stało się ciężkie, każdy oddech wolniejszy, trudniejszy. To nie była tylko kradzież, to była przemoc, fizyczna, celowa. Pomyślał o Zofii uśmiechającej się przez ból, kontynuującej jakby nic się nie stało, i coś w nim się skręciło.
Rozmowa w środku zakończyła się pijanym śmiechem. Jan wymknął się bocznymi drzwiami w noc, chłodne powietrze przecinające jego twarz. Po raz pierwszy od lat jego instynkty wojskowe się poruszyły. Widział niesprawiedliwość na świecie. Ale znaleźć ją gnijącą we własnym biznesie? Nie pozwoli na to. Prawda wyszła na jaw. A jutro maska spadnie. Poranny szczytu wrócił jak w zegarku. Dzbanki z kawą syczące, widelce dzwoniące, głosy podnoszące się i opadające w restauracji. Zofia przemieszczała się między stolikami, jej owinięta ręka sztywna przy fartuchu. Dla większości wyglądała jak kolejna zmęczona pracownica, przedzierająca się przez ból. Dla Jana wyglądała jak ktoś dźwigający ciężar znacznie większy niż naczynia. Ale dziś nie miał być kolejnym dniem. Jan wszedł cicho. Te same buty, ta sama dżinsowa kurtka, ale tym razem jego ramiona ustawiły się inaczej. Nie był tu jako klient, był tu jako właściciel. Michał był przy barze, śmiejąc się zbyt głośno, żartując z dwiema kelnerkami, które przewracały oczami, gdy odwrócił się plecami. W momencie, gdy zobaczył Jana, jego uśmiech zachwiał się. Znowu ty? Wracasz po jajecznicę? Jan nie odpowiedział. Zamiast tego podszedł do środka restauracji i delikatnie stuknął łyżeczką w filiżankę kawy. Cichy, metaliczny dźwięk przyciągnął ciekawskie spojrzenia z każdej loży. Rozmowy ucichły. Widelce zatrzymały się. Zofia zastygła w pół kroku, jej oczy skierowane na niego. Dzień dobry wszystkim, rozpoczął Jan, jego głos spokojny, ale stanowczy. Myślę, że nadszedł czas, żebyście wszyscy wiedzieli, kim naprawdę jestem. Michał zaśmiał się nerwowo. Co? Piszesz książkę czy coś? Wzrok Jana utkwił w nim. Nie, jestem właścicielem tej restauracji. W pomieszczeniu zapadła martwa cisza. Widelec brzęknął na talerz. Oczy Zofii rozszerzyły się, jej usta rozchyliły w szoku. Przez lata nikt nie wiedział, że stary człowiek z narożnej loży był tym, który podpisywał ich wypłaty. Michał wybuchnął śmiechem, choć jego twarz pobladła. Ty żartujesz. Jan wyciągnął folder spod kurtki i położył go na barze. Strony się wysypały. Raporty przewinień, arkusze finansowe, skserowane logi kas. Obserwowałem wystarczająco długo. Wiem, co robiłeś, Michał. Każdy fałszywy raport, który złożyłeś przeciwko Zofii. Każdy grosz, który ukradłeś z kasy. I wiem, co zrobiłeś z jej ręką. Zdziwienie przetoczyło się przez restaurację. Klienci odwrócili się na swoich miejscach. Dwie kobiety ze stolika biznesowego szepnęły: Wiedziałam. Wiedziałam, że był nieuczciwy. Michał jąkał się, jego głos łamał się. To, to jest śmieszne. Nie możesz udowodnić.
Zanim mógł skończyć, dwóch umundurowanych funkcjonariuszy weszło przez drzwi. Jan zadzwonił do nich tego ranka. Sama ich obecność uciszyła pomieszczenie. Brawura Michała runęła. Czekaj, nie możesz, to nie jest... Ale kajdanki trzasnęły wokół jego nadgarstków, zanim mógł skończyć. Restauracja wybuchła szeptami, gdy Michał był wyprowadzany. Jego protesty zagłuszone brzękiem łańcuchów. Zofia stała nieruchomo, jej zdrowa ręka przyciśnięta do piersi. Po raz pierwszy Michał nad nią nie górował. Po raz pierwszy ciężar winy się przesunął. Jan zwrócił się do niej, jego głos teraz łagodniejszy. Dźwigałaś to miejsce na swoich plecach. Podczas gdy inni o tobie kłamali, ty utrzymywałaś je w ruchu. Od dzisiaj nie jesteś już tylko kelnerką. Jesteś nową kierowniczką sali. Zofia zamrugała, łzy zbierały się w jej oczach. Bandaż na jej ręce drżał, gdy przycisnęła go do ust, stłumiony szloch wydostał się. Klienci klaskali, niektórzy cicho, niektórzy wystarczająco głośno, by echo niosło się po sali. I po raz pierwszy od lat Zofia wyprostowała ramiona, nie jako kobieta, której wszyscy współczuli, ale jako ktoś w końcu dostrzeżony za to, kim naprawdę była. Na zewnątrz krzyki Michała cichły, gdy radiowóz odjechał. W środku restauracja pachniała tak samo, przypaloną kawą i tłuszczem, ale powietrze było inne, lżejsze, czystsze. Jan usiadł z powrotem w swojej zwykłej loży, kawa w ręku. Ale tym razem nie tylko obserwował. Uśmiechał się, bo sprawiedliwość została wreszcie wymierzona. Historia Zofii Kowalskiej rozprzestrzeniła się po całym Krakowie jak płomień. Wiadomość o kierowniku, który złamał rękę swojej pracownicy i okradał restaurację, dotarła do lokalnych gazet w ciągu kilku dni. Kelnerka, bohaterka z ulicy Floriańskiej. Tak zatytułowano artykuł w Gazecie Krakowskiej. Dziennikarze przychodzili, fotografowie robili zdjęcia, a Zofia, która przez tyle lat pozostawała w cieniu, nagle stała się symbolem siły i wytrwałości dla całego miasta. Nie było to jednak łatwe przejście. Pierwszego dnia jako kierowniczka sali Zofia czuła ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Jej ręka wciąż bolała, bandaże przypominały o traumatycznych wydarzeniach sprzed tygodni. Ale gdy patrzyła na zespół kelnerek i kelnerów, którzy teraz na nią patrzyli z szacunkiem zamiast współczucia, wiedziała, że to była jej szansa na pokazanie, czym naprawdę się charakteryzuje. Słuchajcie wszyscy, powiedziała podczas pierwszego zebrania personelu, stojąc przed grupą współpracowników. Wiem, że ostatnie tygodnie były trudne dla nas wszystkich, ale teraz mamy szansę na nowy początek. Będziemy traktować każdego klienta z szacunkiem, wzajemnie się wspierać, a przede wszystkim będziemy uczciwi. Jej głos, choć wciąż delikatny, brzmiał z nową pewnością siebie. Anna Kowalczyk, jedna z młodszych kelnerek, podniosła rękę. Zofia, czy możemy liczyć na twoją pomoc, jeśli będziemy mieli problemy? Michał zawsze...
Zatrzymała się, nie chcąc wspominać dawnych czasów. Oczywiście, odpowiedziała Zofia z uśmiechem. Moje drzwi będą zawsze otwarte. Nikt nie zasługuje na to, co mi się przydarzyło. Będziemy zespołem, prawdziwym zespołem. W ciągu następnych tygodni restauracja u Janka przeszła prawdziwą metamorfozę. Jan Wiśniewski, już nie ukrywając swojej tożsamości, często przysiadał się do klientów, rozmawiając o starych czasach Krakowa, o swojej służbie wojskowej, o tym, jak ważne jest, by ludzie traktowali się nawzajem z szacunkiem. Stał się nie tylko właścicielem, ale i sercem tego miejsca. Zofia, mimo że jej ręka powoli wracała do normalności, już nie była tą samą osobą. Każdego ranka, patrząc w lustro przed wyjściem do pracy, widziała kogoś, kto przeszedł przez piekło i wyszedł z niego silniejszy. Blizny na jej nadgarstku były już ledwie widoczne, ale te w jej sercu zostały zastąpione nową determinacją. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy restauracja była prawie pusta, do środka wszedł młody mężczyzna w podartych ubraniach. Wyglądał na bezdomnego. Jego spojrzenie było pełne zawstydzenia i desperacji. Inni klienci zerkali na niego nieprzychylnie, ale Zofia podeszła do niego z tym samym ciepłym uśmiechem, którym obdarowywała wszystkich. Dzień dobry, czym mogę służyć? Zapytała uprzejmie. Mężczyzna wahał się. Ja nie mam pieniędzy, po prostu może mógłbym się gdzieś schować przed deszczem. Zofia spojrzała na Jana, który obserwował sytuację z swojego stolika. Skinął jej głową. Proszę usiąść, powiedziała mężczyźnie. Przygotuję panu coś ciepłego. Przyniosła mu misę gorącej zupy, żurek i świeże bułki. Gdy chciał zapłacić drobnymi, które wyciągnął z kieszeni, pokręciła głową. To z serca. Każdy zasługuje na ciepły posiłek. Ten gest nie uszedł uwagi innych klientów. Starsze małżeństwo przy oknie podeszło do kasy i zostawiło dodatkowo dwadzieścia złotych dla następnej osoby, która będzie potrzebować pomocy. Wkrótce inni klienci zaczęli naśladować ten przykład. W restauracji powstał niepisany fundusz pomocy dla potrzebujących, zarządzany przez Zofię. Historia tej transformacji dotarła nawet do telewizji. Dziennikarka T V N Kraków, Magdalena Stępień, przyjechała z ekipą nagraniową. Pani Zofia, powiedziała podczas wywiadu, stała się pani symbolem tego, że nawet w najtrudniejszych momentach można znaleźć siłę do walki. Co chciałaby pani przekazać osobom, które przechodzą przez podobne doświadczenia? Zofia usiadła naprzeciwko kamery, jej oczy lśniły z determinacją. Chciałabym powiedzieć każdej osobie, która czuje się bezsilna, że prawda zawsze wychodzi na jaw. Może nie od razu, może nie w sposób, jakiego oczekujemy, ale sprawiedliwość znajdzie drogę. Najważniejsze to nie poddawać się i wierzyć, że lepsze dni nadejdą. Przez kolejne miesiące restauracja u Janka stała się nie tylko miejscem, gdzie można było zjeść dobre polskie potrawy, ale także centrum społeczności.
Zofia organizowała spotkania dla samotnych seniorów. Jan opowiadał historie wojenne młodzieży, a wszyscy pracownicy czuli się częścią czegoś większego niż tylko biznes gastronomiczny. Pewnego wieczoru, gdy restauracja była już zamknięta, Zofia i Jan siedzieli przy barze, podsumowując dzień. Wie pan, powiedziała Zofia, patrząc na swoją rękę, która już niemal całkowicie wyzdrowiała. Czasami myślę, że to, co się stało, było konieczne. Gdyby nie Michał, nigdy nie odkryłabym w sobie tej siły. Jan skinął głową mądrze. Czasem najgorsze doświadczenia prowadzą nas do najlepszych wersji samych siebie. Ale to, co zrobiłaś, to twoja zasługa, Zofia. Twoja odwaga, twoja wytrwałość. W tym momencie do restauracji wszedł policjant. Przepraszam, że przeszkadzam tak późno, powiedział. Chciałem tylko poinformować, że Michał Nowak został skazany na trzy lata więzienia za kradzież i napaść. Sprawa jest zamknięta. Zofia poczuła, jak z jej piersi spada ogromny ciężar. Po raz pierwszy od miesięcy mogła powiedzieć, że czuje się naprawdę bezpieczna. Sprawiedliwość została wymierzona, a jej przyszłość wyglądała jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Historia Zofii Kowalskiej z krakowskiej restauracji U Janka stała się legendą nie tylko w tym mieście, ale w całej Polsce. Pokazała, że nawet najbardziej bezsilne osoby mają w sobie siłę do walki, a prawda zawsze znajdzie sposób, by wyjść na światło dzienne. Jej historia przypomina nam wszystkim, że dobroć i sprawiedliwość mogą wygrać nawet z najgorszym złem. Nigdy nie lekceważ cichej siły tych, którzy wciąż się pojawiają, nawet gdy świat próbuje ich złamać. Historia Zofii dowodzi, że prawda zawsze zwycięża, a sprawiedliwość zawsze znajdzie winnych. Jeśli wierzysz, że takie historie powinny być opowiadane, naciśnij przycisk subskrypcji kanału Historie z życia. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje go usłyszeć i zostaw komentarz poniżej, bo twój głos też się liczy.